Witam serdecznie, kochani, spod znaku Koziorożca, Wodnika i Ryb. Dzisiaj zadamy pytanie, co jest przed Wami ukryte. Jest rozkład dla każdego z Waszych znaków Zodiaku. Możecie teraz do niego przejść. W opisie filmiku jest godzinówka, czy też czasówka, jak chcemy ją nazwać. Tam także jest kontakt do mnie, jeżeli ktoś by chciał się umówić na, nie wiem, prywatną sesję tarota. Ale kochani, przejdźcie już do rozkładu, który Was interesuje. A my zaczniemy od koziorożców, tak? Koziorożce, moje miłe, zobaczmy, cóż tutaj karty twierdzą, że jest przed Wami ukryte. Wy w tym czasie możecie dać lajka, może zasubskrybować, może byście chcieli skomentować, ale popatrzmy powolutku, co nam się tu rysuje na stole, tak? Jest dwójka pucharów, szóstka mieczy, jest karta diabła, mamy kartę księżyca, mamy królową buław, a także giermka i królową denarów, więc tak. Okej, widzę tutaj, jeżeli chodzi o samą naturę tej rzeczy, to najwyraźniej jest możliwość, koziorożce, że wy coś przegapicie, tak? Że coś wam umknie, ale to nie będzie w pełni coś takiego, co by było aż tak bardzo ukryte. Raczej większość będzie tej sprawy ukryta przed wami, ale w momencie, w którym pojawi się pierwsza jakaś taka wzmianka o tym, pierwsza jakaś informacja o tym, wy będziecie to dyskredytowali niejako, tak? Będziecie, a nie, to nieważne. I może po prostu dlatego, że będzie tu za dużo rzeczy na głowie, może dlatego, że właśnie będzie trochę chaosu, może będziecie po prostu zmęczeni, nie będziecie się tym interesowali. A to jest coś, co będzie podnosiła Wam ważna osoba. Będzie na to zwracała Wam uwagę jakaś dla Was istotna osoba. Bardzo możliwe, że będzie to partner, partnerka koziorożce i widzę, że chociaż ona będzie, ta osoba Wam o tym przypominała, będzie Wam sugerowała, że może trzeba było na to zwrócić uwagę, to tutaj Wy to na początku powiecie tak, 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 potem minie troszkę czasu i to wiecie, teraz to jest ta sprawa ukryta, ona może już trwać i może być tak, że ta osoba już Wam o tym przypominała, tak, a i myślała, że już więcej nie trzeba, a w tym wypadku koziorożce, no okazuje się, że jednak by warto było raz jeszcze przypomnieć, więc tak naprawdę, kochani, sprawdźcie w tym momencie, koziorożce, Cóż takiego w waszym, no, w ostatnim czasie mieliście może do zrobienia, mieliście może do dopilnowania, zwrócenia na to uwagę, albo coś, co się za wami jakiś czas ciągnęło, a wy niespecjalnie na to zwróciliście uwagę, kiedy powinniście, tak? I teraz ja wiem, że no, to takie szukanie dziury w swoich działaniach, w swoim podejściu to nigdy nie jest miłe, ale widzę, że tutaj ta sprawa będzie miała znaczenie, bo to mieliście dopilnować, mieliście na to zwrócić uwagę. Może to nie jest coś takiego, co ma jakiś taki palący termin i pewnie dlatego, że nie miało to aż tak palącego terminu, stwierdziliście, że to może poczekać, tak? Bo tutaj bardzo prawdopodobne jest, a zrobię to później, tak? A to później, wiecie, zrobię to jutro, to znaczy, że może za pół roku się do tego zabiorę. No tutaj ten termin może niekoniecznie był aż tak palący i to was do tego skłoniło, ale widzę, że teraz powolutku przychodzi czas, kiedy no faktycznie powinniście się na tym skupić, koziorożce, bo karty sugerują, że jeżeli faktycznie ten temat nadal sobie odpuścicie, poglądacie tutaj ten rozkład kart Tarota i mówicie, a nie, tam gada głupoty, ten Kosma jeden, co ja tam mam do zrobienia, ja wszystko jestem idealny, ja mam wszystko porobione. No dobrze, możecie tak podejść, ale widzę, że to może spowodować pewne problemy w przyszłości. I teraz te problemy w przyszłości mogą być różne, bo to może być tak, że faktycznie będzie jakiś problem, tak? Będzie jakaś trudność, będzie coś się popsuje, może nie dojrzeliście czegoś i to się zestarzało i się rozpadło w piach. No podejrzewam, że to jest troszkę bardziej zbliżony okres, tak, niż taki, którym by mogło coś się zepsuć, aż tak, że się rozpadnie w piach, tak, w proch, ale nadal. I teraz widzę, że to będzie mogło zaczynać być znaczące. No nie wiem, może obiecaliście, że pójdziecie do dentysty, nawet sami przed sobą stwierdziliście, tak, pójdę, pójdę, pójdę. Potem okej, minęły 3 miesiące, jeszcze nie byliśmy. No i tak wydaje się, że tutaj ten ząb zaczyna boleć, nie? I to wam przypomina o tym. Albo no, prawdopodobnie na szczęście to nie jest coś takiego, co by już w tym konkretnie momencie się zacznie psuć, tak? Bo na razie to jest coś ukryte, ale stosunkowo niedługo może się zacząć psuć. Wiecie, o co chodzi, do czego zmierzam. I teraz tak, karty mówią, że jeżeli jednak no, sobie weźmiecie to do serca i nie odpuścicie sobie tak całkowicie na 100%, to da się to zrobić stosunkowo łatwo. Da się do tego wrócić, da się to naprawić, da się na to zwrócić uwagę, wiecie, poświęcić odpowiednią energię. No, nazwijmy to naprawić, chociaż naprawić to sugeruje właśnie, że coś jest popsute. To może niekoniecznie od razu znaczy, że coś jest popsute, ale coś wymaga waszej uwagi, więc tu będziecie mogli stosunkowo łatwo temu zaradzić, tak? Może to jest lepsze stwierdzenie niż naprawić. I Karty nawet wskazują tutaj taki przykład tego właśnie stomatologa czy dentysty, może nawet troszkę bardziej daje się we znaki, bo wydaje się, że w trakcie robienia tego, tak, tej rzeczy, zwracania na niej uwagę koziorożce, pojawią się jakieś nowe elementy, na które trzeba będzie też zwrócić uwagę i wy w tym momencie faktycznie zaradzicie im. Tak? I to będzie miało jeszcze dobre znaczenie dla Was jeszcze dalej w przyszłości. Więc to nie będzie jedyna rzecz, która będzie tutaj do zrobienia. Pojawią się jeszcze inne, które może będą mniej palące, ale też od razu będzie można je zaadresować i to ułatwi Wam życie w przyszłości. Po prostu. Więc mówię, ten przykład stomatologa tu się nasuwa. Mieliście sprawdzić, tam widzieliście, że coś czarne się robi w zębach. Mówicie, no dobra, no to w końcu pójdę, nie poszliście. <laughs> Teraz troszkę powolutku zbliża się ostatni dzwonek do tego, ale pójdziecie do dentysty, a dentysta jeszcze powie, o panie koziorożcu, no tutaj jeszcze to, to, to trzeba naprawić, bo inaczej w przyszłości może być krucho i wiecie, no okej, to nie są przyjemne rzeczy do robienia, ja to wiem, ale w przyszłości mogłyby być jeszcze mniej przyjemne. Tak? Czyli na przykład powie tam stomatolog, o tu o krok jesteśmy od leczenia kanałowego, nie? O kurczę. No dobra, no to <laughs> weźcie to sobie do serca, koziorożce. Jest coś, jak sobie usiądziecie i się zastanowicie, czy czegoś nie mieliście zrobić i nawet wam to było przypominane przez kogoś wam bliskiego, to teraz warto na to zwrócić uwagę i się tym zająć. Może jest teraz na to troszkę więcej czasu. Dobra, koziorożce, to był rozkład dla Was. Wodniki, moje miłe wodniki, zobaczmy teraz, cóż jest przed Wami ukryte i co najciekawsze, jaka karta się pojawia przy tym, co jest ukryte, jest to karta tajemnicy. Dobra, ale Wy, wodniki, w tym czasie możecie dać lajka, może zasubskrybować, skomentować. Patrzmy, co tu dalej jest na stole. Mamy właśnie kartę arcykapłanki, ósemkę pucharów, mamy kartę sądu, dobra, jest rycerz denarów, jest karta umiarkowania i jest też potem dziesiątka pucharów i dwójka pucharów. To akurat wodniki super informacja w tym wypadku, tak? Więc tu wydaje się, że coś albo ktoś, i bym raczej się skłaniał, wodniki, że to będzie ktoś, tak? W tym wypadku ktoś z waszej przeszłości, ktoś, z kim nie mieliście już od jakiegoś czasu kontaktu, albo on był co najwyżej sporadyczny, tak? W tym wypadku.
Ta osoba, albo mówię, ta rzecz, ta jakaś sytuacja konkretna, też może coś takiego być, ale ona w tym momencie zaczyna faktycznie działać, tak? Wraca, powiedzmy, do waszego środowiska, wraca wodniki w wasze otoczenie. Nie wiem, może jakiś przyjaciel wasz, czy też dobry znajomy, może ktoś z rodziny wyjechał gdzieś dawno temu, albo mieszka po prostu bardzo daleko w innym kraju i teraz okazuje się, że no przyjeżdża. No was jeszcze może nie poinformowała ta osoba o tym, tak, ale zamierza to zrobić i może będzie chciała się ta osoba spotkać. Tak, więc tak naprawdę to jest całkiem prosty rozkład wodniki w tym wypadku, gdyż właśnie sugeruje to, że coś z przeszłości albo właśnie jakaś wasza osoba, która była dla was ważna i pewnie jest nadal dla was ważna, tu sytuacja się zmienia i ona zaczyna być bliżej was albo będzie chciała odnowić ten kontakt. Więc wiecie, jest tutaj i myśli nad tym, tak? W tym momencie już aktywnie nad tym myśli, bo karta arcykapłanki sugeruje, że tu już jakieś działania zostały podjęte, już <clears throat> jakieś właśnie te pierwsze bodźce myśli wyszły, ale jeszcze nie został wykonany krok, który ma na celu nawiązanie tego kontaktu, nie? Wodniki. Więc tutaj dopiero do tego dojdzie. I widzę, że <clears throat> dostaniecie tutaj tą wiadomość, dostaniecie właśnie jakiś, nie wiem, telefon będzie, informację od kogoś z boku może też. Jakoś dotrze do Was ta informacja, że ta osoba już jest teraz bliżej, już jest dostępna, tak? W tym wypadku może, znaczy, no ja wiem, jak to dziwnie brzmi, jest dostępna, no zawsze była dostępna, tylko no po prostu była daleko. Ale w tym momencie to może być wiadomość właśnie bezpośrednio od tej osoby, albo dowiecie się troszkę w inny sposób. Niemniej tak naprawdę no, ta osoba myśli o Was, bo widzę, że ona będzie chciała odnowić tą znajomość, albo właśnie ożywić, tak? Albo nawiązać całkowicie na nowo, na innych zasadach. I tu mogą wyjść z tego tytułu naprawdę fajne i miłe rzeczy. To może być ktoś, wiecie, z kim kiedyś was coś łączyło. To może być ex, tak? Ja nie twierdzę, może być ex, ale jeżeli to jest ex, to taki ex, wiecie, który wam nie narobił wielkiego złego rabanu, tak? <laughs> Kiedyś w przeszłości i to jest raczej Ktoś, z kim kontakt wy byście przyjęli całkiem miło. Więc to może być też dobry znajomy z przeszłości, znajoma, ktoś, z kim no, bardzo tą osobę jednak lubicie mimo wszystko, nie rozstaliście się w gniewie w żaden sposób, ani ta osoba nie wyjeżdżała właśnie tam trzaskając drzwiami czy coś takiego. I tu naprawdę jest możliwość odnowienia tej relacji albo uzyskania czegoś fajnego w ramach tego kontaktu, czegoś, co będzie dla Was miało duże znaczenie. Tu no, karty nawet mówią, że jest szansa, jeżeli to jest właśnie osoba, z którą taki więź emocjonalną czy romantyczną możecie dopiero załapać, tak? Może właśnie to jest znajomy lub znajoma, która się odezwie, będzie tak powiedzmy sprawdzała grunt, czy jesteście wolni, czy jesteście dostępni na taką relację. I tutaj faktycznie do takiej bliższej relacji mogłoby między wami dojść, tak? Ale jeżeli to nie jest osoba, jeżeli to jest bardziej jakaś sytuacja, to znaczy, że teraz w tym momencie otwiera się możliwość skorzystania z czegoś, tak? Z czego wcześniej nie mogliście. Z jakiegokolwiek powodu. Może było to Wam zabronione, może nie mieliście kwalifikacji, może nie mieliście czasu, nie mieliście możliwości i tak dalej, i tak dalej. Coś, co wcześniej było dla Was niedostępne, teraz już jest tak, dostępne i niebawem się o tym dowiecie i będziecie mogli właśnie z tego skorzystać. To może otworzyć przed Wami naprawdę dużą możliwość, duże możliwości, tak? Więc bardzo fajnie wodniki, no tu jakaś naprawdę pozytywny wpływ w Waszą stronę idzie. Dobrze. Kochani spod znaku ryb, moje ryby miłe, zobaczmy, co tutaj karty chcą Wam powiedzieć o czymś ukrytym. I o, mamy arcykapłankę, czyli kartę o sprawach ukrytych tak naprawdę. Ale Wy, kochani, dajcie lajka, zasubskrybujcie, skomentujcie, czujcie się wolni, żeby to uczynić, ale też powolutku kończymy tu rozkład. Popatrzmy, co na tym stole ryby jest. Ok, jest as pucharów, arcykapłanka, siódemka buław. Mamy też gwiazdę i szóstkę pucharów. To akurat ciekawie tutaj przedstawia sytuację, tak samo jak dziewiątka mieczy. Ona wygląda tak troszkę niepokojąco, ale no, nie martwmy się. I szóstka denarów. Więc tak, jest faktycznie coś przed Wami ukryte. I widzę, że nawet jest to trochę ukryte, nawet tak celowo w pewnym sensie, tak? I wydaje się, że To mogą być dwie rzeczy, tak? Dwie rzeczy, czyli okej, to niekoniecznie dwie te wyjątkowe rzeczy, tylko dwa takie jakby aspekty, dwa wpływy, o których powiem, a wy musicie stwierdzić, który z nich by bardziej pasował do waszej sytuacji oczywiście. Pamiętajmy, to są rozkłady dość ogólne, ryby. I tak, albo ktoś chce zrobić dla was coś miłego. Ktoś myśli przynajmniej, tak, według tej osoby jest to coś miłego dla was, może jakaś niespodzianka, może jakaś taka sytuacja, która, no właśnie ona by myślała, że wy byście chcieli wziąć w niej udział. I w momencie, w którym się o tym dowiecie, czyli zostanie wam to przedstawione, będzie to dla was zaskoczenie. Tak? To będzie dla was zaskoczenie, czyli no jeżeli ktoś planuje dla was niespodziankę, to jak najbardziej. To faktycznie się uda, będzie to niespodziewane. I tutaj karty mówią, że bardzo prawdopodobne, że będzie to oznajmione, czy będzie to przedstawione, tak, w sytuacji takiej podniosłej. Bardzo możliwe, że wśród innych ludzi, właśnie na jakimś, nie wiem, spotkaniu towarzyskim, na jakiejś imprezie czy coś takiego. I no, niekoniecznie tu muszą być inne osoby w koło, ale też wydaje się, że byście chcieli wtedy o tym poinformować te inne osoby, albo inne osoby pomagały w zorganizowaniu tej kwestii. I teraz tak, i początkowo będziecie, no właśnie, zaskoczeni i też będzie tutaj jakaś taka wątpliwość się pojawi w tym momencie, ale ona w żaden sposób nie będzie miała racji bytu. To jest tak, że to może być wątpliwość, która się pojawi po tym, jak to się Wam objawi, tak? Ale to może być też coś, co no, może spodziewaliście się tego wcześniej, może zakładaliście, że no jednak liczyliście na to, a jednak taka rzecz się nie pojawi, a jednak się teraz pojawia, tak? Więc rozwiane będą wasze jakieś wątpliwości może przez to, tak? I co ja tutaj na przykład bym widział przez taką sytuację? Może ktoś Wam jakąś deklarację chce złożyć, może ktoś, wiecie, chce Wam zaproponować wasza taka nowa bratnia dusza, może nie nowa, ale taka, którą się spotykacie już od jakiegoś czasu, może chce Wam coś zaproponować takiego no, znaczącego, no nie wiem, no, oświadczyny się rzucają pierwsze na myśl, ale tu może być, wiecie, propozycja wprowadzenia się do siebie, może jakiegoś większego wyjazdu, takiego poważniejszego, zrobienia jakiegoś takiego konkretnego kroku, Zaproszenia Was, o, tu by idealnie pasowało, zaproszenia Was na jakieś spotkanie rodzinne pierwsze, tak, albo jedno z pierwszych wśród przyjaciół, wśród rodziny, co by rozwiewało Wasze wątpliwości, czy ta osoba ma poważne tutaj, no, motywy, tak, poważne plany co do Was, więc tu taki krok jak najbardziej może być. I teraz to jest jedna rzecz, no ona jest jednoznacznie pozytywna, jeszcze właśnie z komentarzem tego, że rozwieje Wasze wątpliwości co do pewnych sytuacji, pewnie co do tych intencji, tak, ale druga kwestia ryby jest taka, że ktoś Wam bliski, tak? Ponownie, ktoś Wam bliski, bardzo dla Was w sumie ważna osoba, czyli tutaj najbliższe osoby wchodzą w grę, czyli rodzinka taka najbardziej bliska, czyli dzieci, może wnuki, mama, tata, brat, siostra, wiecie, żona, mąż, tego typu grono osób, ktoś, na kim Wam na pewno bardzo zależy. I teraz ta osoba ukrywa coś przed Wami, bo ewentualnie coś zbroiła, tak? To by może bardziej się tyczyło dzieci, nie? Tu naszych, które może ukrywają niezbyt fajne oceny i tak dalej. I tak naprawdę widzę też, że jeżeli tu jest tu ukrywanie czegoś takiego przed wami, bo właśnie te dzieci troszkę się boją, tak? Załóżmy, że to są te dzieci, że to jest to dziecko, tak? <laughs> Albo partner <laughs> czy partnerka stwierdziła, że może coś tam, jakiś błąd popełniła, tak? I teraz troszkę próbuje to naprawić, ale no nie udało się i teraz się do was zwraca. No wiecie, no chciałam to naprawić, ale no nie wyszło mi, czy możesz mi w tym pomóc, tak? I widać, że troszkę tej osobie było głupio, ale tak naprawdę może będzie głupio, tak? Bo to dopiero się pojawi, ale tak naprawdę jak wy na to spojrzycie, to nie jest żaden problem i te zmartwienie tej osoby, że jaka będzie wasza reakcja na to, będzie zupełnie niewspółmierna do tego, jaka jest natura tego problemu, tak? Więc jeżeli tam dziecko się na przykład będzie martwiło, że dostało czwórkę, a nie piątkę, no to wy pomyślicie, no dobra, no fajnie jakby była piątka, no ale czwórka to też jest ocena dobra ostatecznie, tak? Więc tu pamiętajcie, że to na pewno nie będzie współmierne do tych obaw. Ale tu może być także sytuacja taka, że ktoś oznajmi Wam właśnie z tych bliskich osób, że albo spodziewa się dziecka, albo spodziewa się małżeństwa, tak, były jakieś oświadczyny, czy jakiś inny bardzo poważny krok, czy tam dostała jakąś pracę marzeń ta osoba, taka sytuacja też może być, bo no to będzie właśnie taka rzecz, którą już ta osoba wie, ale Podzieli się nią z Wami troszkę później, ale Was to bardzo ucieszy i no w momencie też tu jakieś wątpliwości Wam przez to odejdą, ale ostatecznie będzie to bardzo pozytywna wiadomość. Więc ryby, cieszmy się, nie bójmy się niespodzianek, nie bójmy się informacji i niech też Wasi tam podopieczni na przykład nie boją się, że coś tam zbroili, bo tak naprawdę to nie jest problem. Wy będziecie mieli w tym wypadku, jeżeli to będzie taka sytuacja, automatyczne rozwiązanie tego problemu. Rozkład ukrytej sprawy dla Was, ryby. Ja jestem Kosma Mykowski. Bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!